Witam Was ponownie na moim kanale. To ja, Adam Razik. Będę mówił głośniej, bo mam od Was uwagi, że yy, coś z głosem nie tak. Yy. I niewyraźnie go mnie słychać, dlatego może, że ja niewyraźnie mówię. Yy, nie, nie dużo tych opinii takich jest. Słuchajcie, yy, witam na moim kanale, Adam Razik, yy, kanał o malowaniu, zarabianiu i kreatywnym, pięknym życiu. Yy, dzisiaj, jak, jak widzicie, ten obraz, który gdzieś tam kiedyś przed laty powstał i teraz chcę go reaktywować i coś zrobić, bo tutaj są po prostu rzeczy niedopuszczalne. Jest to obraz na płycie akrylowy. Hmm, tutaj już wcześniej tam na, na kanale pokazywałem Wam parę rzeczy, które tutaj z nim zrobiłem. Tutaj ożywiłem trochę te, te pomarszczenia, takie zmarszczenia. I tu już całkiem fajnie się zrobił kolorystycznie, bo takie akcenty są tutaj tym, tymi pomarańczowymi yy, plamkami. Tu fajnie ten pień się rysuje, no, natomiast brakuje mi światła i te płaszczyzny takie płaskie trzeba by było mm, nadać im jakiejś takiej bryły i y, coś z nimi zrobić. Dlatego biorę się do roboty. Y, jak powiedziałem, coś spróbuję zrobić na przyszłość z dźwiękiem. Ktoś mi tam radził, żeby sobie dokupić mikrofon taki y, dodatkowy i po prostu z takim mikrofonem mam nadzieję, że będzie lepiej. Także spróbuję coś takiego zrobić. Rozejrzę się za takim mikrofonem i, i zrobię. Słuchajcie, moja akcja nadal trwa, to znaczy moja rewolucja, rewolucja malarska rewolucja na kanale Adama Razika trwa. Rozdaję obrazy, znaczy rozdaję w sensie takim, że oddaję obrazy y, tylko mm, tylko y, chcę za nie poniesiony wkład mój na materiały, które użyłem do, ma do malowania, do namalowania tych obrazów, także zachęcam, jest jeszcze ich kilka, także że bardzo proszę, piszcie do mnie. Ktoś tam napisał, że chciałby tą baletnicę. Bardzo chętnie ją oddam. Także odezwijcie się proszę do mnie i baletnica jest wasza. Nie pamiętam, jakaś pani. Czyli... Ale jeszcze jak znajdę tego maila, to tam y, postaram się odpisać, że jak, naj, jak najbardziej, także mogę w tym tygodniu jeszcze, czy tam nawet jutro ją wysłać. Tylko jakoś tam się y, adres poproszę i... Słuchajcie, y, wczoraj, po, po wczorajszym nagraniu, po tych wczorajszych moich... Yy, o, tutaj troszeczkę teraz yy, tego rysunku wydobędę z tego, żeby to było tak świateł dodam w tym rysunku i zobaczymy, co się dalej z tym zrobi. Yy, wczorajszym, po wczorajszym nagraniu jestem po prostu wściekły na siebie. Już yy, parę rzeczy zrobiłem. Zresztą Ola Aleksandra napisała do mnie, że na pewno jakoś z tego wybrnę. No i, no i muszę wybrnąć, no bo inaczej nie byłbym sobą, gdybym nie, nie wybrnął. Ten obraz, który tak męczy, tę abstrakcję taką, taki pejzaż abstrakcyjny. Dzisiaj po, położyłem w pewnych miejscach już nowy metal na niego, ten po, pozłotę, także oksydują właśnie.
Żeby to nie, nie, wam czasu nie zabierać, to jakoś tam spróbuję to w miarę szybko, bo już powstało wiele odcinków na jego temat, a, a obraz jest po prostu w stanie niezadowalającym jak na moje, jak na moje możliwości. Także niebawem zobaczycie go, jak to, jak to się zmieniło i co tam z nim zrobiłem. Yy, tu, jak powiedziałem, kontrast buduje mm, bryłę, dlatego tutaj będę chciał, troszeczkę poszedłem, mm, sobie zawróciłem paletkę, ale to zaraz z tego wybrnę. Mm, I chcę, żeby ten obraz, może za, za, za bardzo niebieskie, ale po cóż mam tutaj paletę i po cóż, jak to można to z tego zrobić coś fajnego. Mm, w tych, o, już takie, taki, taki kolor jest bliższy temu, co chciałem. I to będzie ten kolor taki najciemniejszy. Te, te, te tutaj prawie czarne, to są yy, zbyt czarne te plamy. Mam nadzieję, że to jakoś z tego ładnie sobie... O, i te, te takie miejsca, gdzie tutaj mogę, to kładę mm, ten kolor. A później y, jednak raczej przy takim marszczonych... Możecie też spróbować taki, ja mogę też wam pokazać, jak takie rzeczy się robi. Także od podstaw zrobimy taki obraz kiedyś. Po prostu wezmę taką płytę czy na płótnie, będziemy nakładać, pokażę wam, jak się, w jakich proporcjach się rozrabia ten klej stolarski, jak to w ogóle, jaki to, jakiego to jest rodzaju klej i jak to się robi takie podłoża. Można tam zrobić, po prostu zakładając już wcześniej przed y, powstaniem obrazu, możemy sobie kompozycyjnie już go ustawić, że na przykład będzie taki pejzaż, jakieś te drzewa i te, te kierunki tych, tych marszczeń sobie po prostu później przy realizacji tego, tego w tej wstępnej fazy tego obrazu, czy jeszcze w tej fazie, kiedy przygotowujemy jak gdyby płótno pod to, żeby, żeby mu da, nadać właśnie ten, ten kształty, kierunki tego, tych, tych, tych zmarszczeń, to wtedy, wtedy właśnie nakładamy taki, takie płótno z tym klejem stolarskim w odpowiednich proporcjach rozrobionym. No i później, kiedy to już tam wyschnie, to, to gruntujemy, tam ja to robię teraz już, też wam pokażę, jak, po prostu krok po kroku, jak to, jak to zrobić. Dlatego mam nadzieję, to będzie też fajna rzecz i wtedy nie, bo w takich obrazach nie potrzeba jakiejś takiej umiejętności, można tutaj troszeczkę, że tak powiem, nie wiem, nie, nie, może nie złego słowa użyję, oszukać, ale żeby po prostu wtedy wydaje się, no bo cóż, tutaj nie, nie sprawdzę ani do jakichś realiów, ani nie ten, jest to po prostu taki, powiedzmy, abstrakcyjny pejzaż inspirowany naturą, tak? Inspirowany drzewami i tak dalej. Że tutaj nie chodzi o to, żeby oddać, oddać jakiś tam charakter, że to jest, nie wiem, jesion stuletni, czy tam, <laughs> czy tam klon osiemdziesięcioletni. Po prostu nie. Tu chodzi o to, żeby po prostu mm, ogólne wrażenie było fajne, znaczy takie, że jest to obraz powstały na bazie właśnie, że, że Same te, popatrzcie, tutaj, tutaj gdyby to zasłonić, to ten, ta część obrazu to, to jest taka, pff, dlatego teraz to zmieniam, bo, bo to jest taka plama z jakimiś tam właśnie nie wiadomo czym. Ale te dwa, powiedzmy, pnie nadają jak gdyby od razu yy, konkretyzują ten obraz, że to od razu rozpoznajemy jako, jako drzewa. Jeszcze gdy tam jeszcze się pojawiają takie prześwity, gdzieś tutaj yy, wrażenie z jakiejś gałązki, czegoś i po prostu wtedy ten obraz zaczyna wyglądać jak, jak drzewa, tak? I w ten sposób możemy zrobić inną, że tak powiem, rzeczywistość, czy tam inną abstrakcję, ale jakąś tam inspiro-, czy to mogą być jakieś właśnie góry, gdzieś tam w innych proporcjach właśnie jakieś drzewa, może jakieś krzaczki, może coś tam po prostu nawet można, no to te, akurat te, te zmarszczenia, yy, no nie można zrobić marszcząc, nie wiem, chociaż kto wie, na przykład mógłbym też spróbować coś takiego, że na przykład te zmarszczenia są, yy, można zrobić pejzaż taki marinistyczny, taki mo morza wzburzonego na przykład, czy tam nie morza wzburzonego, może niekoniecznie wzburzonego, ale jakiś na przykład w poziomie, jakaś łódeczka i tam gdzie te, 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 gdzie te mm, fale, te rozbijające się o, o, tą, o, o piasek, tam o, tą, o tą, ten brzeg, no to wtedy tamte pomarszczenia i to bardzo fajnie by mogło jakby tam tak pomarszczyć z jakiegoś drobnego, jakiegoś cien, cienkiego, jakiegoś, nie wiem, yy, cienkiej tkaniny takiej, yy, już tam na tym się nie znam, natomiast można, te, można po prostu różne efekty w taki sposób uzyskać, także można się tym bawić, można robić właśnie coś w rodzaju takich, yy, czyli tutaj yy, obraz, który jest y, jakimś dziełem, a, a jest to akrylowy czy olejny, bo tu można użyć techniki olejnej, można akrylowej, tam jakiejś tempery, czy tam takiej kryjącej techniki, takiej kryjącej farby. Natomiast można poszaleć właśnie z tym, niekoniecznie trzeba znać, yy, że tak powiem, mieć umiejętność oddania proporcji, no bo co tu są za proporcje, no masa tych pomarszczeń i teraz tutaj właściwie teraz będę się bawił w to, żeby to wydobyć z tego i zrobić z tego yy, drzewa, tak? O, będę po prostu jakieś kierunki nadawał tym, yy, tym zmarszczeniom, będę kolorem tam, o, gdzieś jaśniej, ciemniej, będę po prostu budował yy, ten cały obraz w ten sposób. Także, o, może jakąś oliwkę taką zrobię, użyję o, pomarańczową, zmieszam z taką zielenią chromową, troszeczkę, troszeczkę rozbielę, troszeczkę tam minimalnie bieli, o i, i coś takiego. Yy, Gdzieś przy tych granatach będzie bardzo dobrze to wyglądało. Jest to, może być tym takim półcieniem, ale, ale zawsze w walorze inaczej, w tym, tym nasyceniu barwnym inaczej niż, niż ten, na przykład ta zieleń chromowa, tak? Bo to od razu się Teraz po prostu właśnie jest ta faza takiego, takiego nakładania farb, które nie zawsze, no taka abstrakcyjna, tak? Że gdzieś teraz wezmę pędzel, ten odłożę, albo jeszcze go, jeszcze go gdzieś tam użyję. Natomiast o, tu gdzieś tak przetrę. Yy, zrobię jeszcze sobie taką zieleń szmaragdową, do tego dodam. Gdzieś tych, o, tutaj też są takie miejsca, gdzie takiej zieleni się tutaj mm, troszeczkę pojawiło. O, i w ten sposób. I czego mi teraz brakuje? Bo robi się znowu, już znajduję różne odcienie tych, tych, tych ciemnych, yy, że tak powiem, tych barw. I jeszcze tam wrócę do tego granatu i gdzieś tam, o, już mi tutaj zabrudziłem, że mam sąsiedni ym, kolor to taki seledynek jaśniutki. Yy, to akurat kolor, który yy, jest yy, no taki, taki w tubie, taki, taki żarwiasty. Nie, takiego koloru to trudno zrobić. Yy, z, z żółć, żółtka cytrynowa, odrobina bieli i, i jakiś tam błękitu. Dlatego bardzo trudno, dlatego takie pigmenty charakterystyczne, czy tam zieleń Veroneza, taka zieleń Veroneza, coś, coś powiedzmy takiego, no to nie jest do końca to, o może to, o, mm, coś takiego jak tutaj, taka zieleń Veroneza, taka jeszcze bardziej głęboka, taka szmaragdowa, to też trudno, bo to, to już y, specyficzny rodzaj, rodzaj pigmentu, no, nie, choćby nie wiem jak mieszał, dlatego ogólnie rzecz ujmując, teraz wracając do kolorów, ogólnie, do, przy okazji będę takie rzeczy też Wam opowiadał, jeżeli chodzi o takie rzeczy, no to zieleń można zrobić taką zieleń chromową, czyli taką, o, taką zieleń, to jest taka ta, zieleń chromowa, czyli taka, ja ją bardzo lubię, zieleń chromowa wygląda w ten sposób, taki, to jest taki kolor. I taką zieleń to jest y, dosyć łatwo zrobić, chociaż y, też są specyficzne te y, rodzaje pigmentów, które gdzieś tam y, organicznych, nieorganicznych, które tam producenci tak y, ustawią tam, tam sobie ten, po prostu tak, tak gdzieś tam je zdobędą, <laughs> że no po prostu nie zawsze taki kolor, który masz ultramarynę, masz błękit paryski, czy tam błękit pruski, czy kobaltowy, i każdy z tych niebieskich się różni, ale jeden, ogólnie rzecz biorąc, podstawowym kolorem jest niebieski, tak? Ale jak zobaczycie, niebieski kobaltowy się różni bardzo od ultramaryny na przykład. To są też dwa kolory niebieskie. Ultramaryna jest cieplejsza, błękit paryski, czy tam kobalt jest, na przykład kobalt jest w ogóle, ten błękit paryski jest w ogóle chłodniejszy i głębszy, mocniejszy, tak? Jeżeli kupicie błękit paryski w, w tubie. Dlatego kolor kolorowi nierówny, tak? Nie zawsze zrobimy ten kolor, dlatego są takie kolory, które no za Chiny, tym bardziej podstawowe, tak? Jak mówiłem, niebieski, czerwony i żółty. Jest żółta, chromowa, jest czy tam jakaś ym, ym, ciemna, prawie jakaś tam ochra, Yellow ochra, a jest też cytrynowa i jest tam jeszcze jakaś tam y, middle, medium, różne są te, te y, w nazewnictwie, te, w zależności, w zależności od producenta, ale to jest jedyne, czyli z żółci cytrynowej zrobimy to, to, co tam namieszamy w tym, jakby w kole barw tęczowych widzimy tą cytrynową żółć, taką jaśniutką, jako tam są też, no można, już dobra, nie, nie rozgaduję się, w, w każdym razie chodzi o mi o to, w tym mojej <laughs> pierwszej myśli, którą tak zagmatwałem, jak widzicie, nieraz mi się tak zdarza, że po prostu nie zawsze yy, z takich farb, które mamy na palecie, czy tam na yy, dostępnych do malowania, nie zawsze uzyskamy taki kolor, jaki nam chcielibyśmy, czy jaki byśmy sobie tam wymyślili, żeby uzyskać. Tak, dlatego niejednokrotnie trzeba yy, mieć na przykład, jeżeli chodzi o podstawowe, to nie tylko trzy kolory, niebieski, żółty i czerwony, tylko trzeba mieć, jeżeli na przykład niebieski, to ultramarynę i błękit jakiś, najlepiej, najlepiej ze trzy, no bo na przykład y, ultramarynę, błękit kobaltowy, błękit pruski i na przykład nawet pruski to nie do końca, ale bym wolał błękit paryski, kobaltowy i ultramarynę, na przykład trzy niebieskie. I one są w, w, w natężeniu, w tym swoim, swoim walorze już w ciepłocie już zupełnie inne, bo ultramaryna jest cieplejsza moim zdaniem, kobalt jest taki średnio, a już naj, naj, najzimniejszy z niebieskich, chociaż niebieskie są ogólnie kolorami zimnymi, to najzimniejszy jest na przykład błękit y, paryski. No albo tam można by było dyskutować, czy tam kobaltowy bardziej, czy paryski, no ale w każdym razie są bardziej i mniej ciepłe kolory zimne, tak? Tak samo jest z tymi, z ciepłymi kolorami. Że na przykład moim zdaniem cytrynowa jest bardziej yy, żółć od takiej chromowej, od takiego żółtka, jest bardziej, yy, jest chłodniejsza niż taka właśnie ta chromowa, taka, taka jak, jak, jak żółtko yy, kurzego jaja, czy tam z jaja, tak? Natomiast na przykład czerwienie też, karmin jest na przykład yy, chłodniejszy od cynobru. Cynober jest taki cieplejszy, on jest taki jak cegła, taki, taki, no taki cieplejszy niż karmin, który jest, no ale natomiast y, y, mieszając na przykład, y, nie wiem, błękit y, pruski z cynobrem, no za Chiny ludowe nie zrobimy fajnego fioletu. Czyli na przykład fajny fiolet zrobimy mieszając ultramarynę z, y, z karminem, o, z czerwienią karminową. Zrobimy piękny fiolet. Natomiast cynober mieszając, a to są, gdyby tak patrzeć, patrzeć, patrzeć logicznie, no to czerwień mieszając z niebieskim powinien nam dać, tak wynika z koła barw tęczowych i z yy, podstaw yy, wiedzy o kolorze, o barwach, że mieszając czerwony z niebieskim to będzie fiolet. Ale to nie jest tak do końca.
Czyli cynober zmieszamy z, na przykład cynober zmieszamy z błękitem pruskim i wyjdzie nam bury prawie brązowy, a nie fiolet. A na przykład bardzo ładny fiolet to nam wyjdzie mieszając ultramarynę z karminem. Taki wyjdzie fiolecik. Jeszcze yy, bardzo głęboki taki fiolet. Natomiast jeszcze dodamy, dodamy tam yy, kropelkę, odrobinkę bieli i zrobimy taki fiolecik, że marzenie, że nawet yy, producenci farb yy, w tych Talens i tam inne mogą się schować po prostu, mając dobry ultramarynę, dobrą i dobry karmin, fajny ten. Po prostu takie są, takie są tutaj, że tak powiem, prawidłowości w mieszaniu tych barw. Ale się znowu rozgadałem, słuchajcie, teraz yy, położyłem, chociaż te plamy są jeszcze do końca nie tak, jak powinno być, bo, ale okej, okay, żeby znowu nie przedobrzyć i urwie mi się nagranie. Ja tutaj opowiadam, yy, za dużo tych takich mm, zimnych, zimnych barw. Tam właśnie taką, o, trochę chromowej, troszeczkę dodam pomarańczowej. Pomarańczowo na przykład, o, fajną oliwkę. Nie zrobimy fajnej oliwkowej yy, tej zieleni, na przykład mieszając yy, yy, tą. Żeby zieleń zrobić, trzeba pomieszać żółty z niebieskim, tak? I teraz, jaki niebieski użyć i jakiego żółtego użyć, żeby żeby zrobić na przykład fajną zieleń taką chromowo-oliwkową. Taką jak... No zaraz wam pokażę. O taką na przykład, tak? To, to to jest zielona, ale taka ciepła zielona. Czyli co to? Nie zrobię tego z cytrynowej żółci i na przykład z ultramaryny. Bo to wyjdzie mi taka zieleń soczysta, jakaś bliżej takiego właśnie Veroneza, takiego może nie do końca szmaragdu, ale taka, taka, taka żywa zieleń. Natomiast chcąc chromową, taką troszeczkę stonowaną zieleń zrobić, taką oliwkę na przykład, no to trzeba dodać odrobinę na przykład pomarańczowego koloru, który jest znowu tym, tą pochodną, którą mieszamy żółtą z czerwoną, żeby otrzymać pomarańczową. Natomiast dlatego wtedy bierzemy farbę pomarańczową do, do tego, do mieszania mm, zieleni. Dlatego podstawowe barwy owszem, i w tych, w tych zakresach, takich jak powiedziałem, niebieski nawet trzy rodzaje niebieskiego, żółty, trzy rodzaje żółtego, czerwony, trzy rodzaje czerwoni, czerwieni, bo tam są rossa taka, karmin, cynober, yy, różne rodzaje czerwieni, tak? Kadmium, kadmium, yy, jakieś tam jeszcze inne odmiany, także będzie ich też parę tych. Natomiast Wy, wysmakowane kolory. Nieraz trzeba pomieszać i gotowy mieć, no bo też, tak jak powiedziałem, pigment producent użył taki, żeby zrobić pomarańczowy i, i nie zrobić, choćby, choćby nie wiem co, to nie zrobimy takiego jak na przykład u, użytego tam jakiegoś, nie wiem, jakiegoś tlenku, nie wiem, jakiegoś metalu, który y, tylko dlatego, że właśnie jest w naturze, tak występuje, tak w takiej odmianie y, aż bijącej po oczach żarówiastej, to, to dlatego taki fajny, taką fajną barwę będziemy mieli ten, ten kolor farby. Dlatego nie zawsze jest tak, że, że okej, teraz, dobra, jeszcze ten wytrę tutaj gdzieś ten pędzel y, tu położę, y, żeby teraz jeszcze przy tym, bo mi się zaraz, oj, oj, już zaraz się kończy, a ja, a ja w polu nie zrobiłem ważnej rzeczy, którą chciałem wam pokazać, czyli no i teraz troszeczkę i będę takie rzeczy robił później, żeby tymi, yy, o, tu gdzieś, żeby, nie wiem, czy tu nie jeszcze nie, nie użyję tego, ale yy, w tym będzie właśnie, yy, o, będzie to fajne, że tutaj żółta, taka żółta, yy, jakaś tam żółtkowa taka. No i będę tu gdzieś zielona, tu gdzieś takie światła będę tutaj będę tutaj wprowadzał, które ten obraz ożywią. I jeszcze na, na, na to w ogóle będzie jeszcze, jeszcze inaczej, bo tutaj jeszcze będzie ten, o ten świecił tym pomarańczowy, tak? Żeby tam nie przesadzić znowu z nim. O. Ale to też tylko na tych niektórych fragmentach, gdzie to światło robimy taki tutaj. Ale tu jeszcze cała będzie gra, że tak